I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z openingu i dzisiaj mamy do otwarcia Clan Chesta, sześć winów na Classic Challenge'u i Magic Chesta, Magical Chesta, sorry. Tutaj ostatnio zrobiłem sobie deck. Zrobiłem trochę, wydałem trzydzieści tysięcy na ulepszenie tego czegoś, loga na drugi poziom, jeszcze jeden log będzie na trzeci poziom. Nie używałem, ale, ale postanowiłem loga ulepszyć za pięć tysięcy. Lecimy, pięćset dziewięćdziesiąt hajsu, archerki, Dark Goblin nie używam, Arrowsy niepotrzebne, szczerze mówiąc. Idziemy z Crownem. Znowu Dark Gobliny. No i teraz robimy z trzy muszkieterki dropią. I co robimy deck z trzema muszkieterkami? Niedługo na ósmy poziom. Powiem szczerze, że to jest dobry pomysł. Jak będę miał na dziewiątym poziomie, kiedyś może w przyszłości rarę, to można robić deck z trzema muszkieterkami. Czasami dla przyjemności sobie gram trzema muszkieterkami, ale to już czasami kupimy sobie parę spear, spear goblinów. Co tu się dzieje? Nef Royal. Podobno jakiś update ma być. Coś słyszałem. Balance. Uuu. Aha, i mają chyba nerfić loga z tego co słyszałem. Chyba że został znerfiony, nawet nie, nie mam pojęcia. Możliwe. Dobra, to co, lecimy z ostatnią skrzyneczką. Lecimy. Pieniążki. sześćset sześćdziesiąt. To jest, nie wiem, dla, dla Magicala to jest tak strasznie mało. I tu już czuję, że legendy nie będzie. Naprawdę czuję to w serduchu, że będzie legenda, jednak dwa tysiące bowlerów się nazbierało, pięć zapów, sześć Dark Goblinów. Niepotrzebnie. No i jeden i teraz będzie ten. Ajajajajaj. Ice Golem może leciutko się przyda. No i myślałem, że może Executor. Szczerze, z niczego nie jestem zadowolony. Nic mi się nie przyda. Ale jeszcze otworzymy. Otworzymy Silver Chesta za osiemnaście gemów. Jeden rakiet i jedenaście Tesli, więc Co, otwieramy? Nie no. Nie będę tracić gemów. Dostałem za... Za co ja dostałem sto gemów? Za dwadzieścia pięć tysięcy do, donatoszów. Więc możecie zostawić subskrybera, łapkę w górę, nie przedłużam, jeśli się podobało, łapkę w górę, jeśli się nie podobało lub chcecie co innego, nie wiem. Piszcie w komentarzu dolegliwości. Zaksiu, sorry, po odcinku i pozdrawiam serdecznie. Dzięki za oglądanie, na razie.